Dobra, posłuchajcie teraz tego. Przechodzimy sobie na manual. Słyszeliście to? 4,5 wycie, kurde, jak się masz. Może i przyjemne na dłuższą metę takie. Nie wiem, jak miał wyższe obroty. Jak komuś się podoba, to voila. Jak ktoś lubi takie odsłuchowe wrażenia, to bardzo proszę. Stoimy sobie i spójrzcie sobie tutaj. Specjalnie nic się nie stało. Spalanie 16,9. Niech będzie. Ostatnie 2,2 km przejechaliśmy ostro. Jak słychać, mam katar jeszcze. <laughs> Na manualu teraz tym razem normalnie. Na miękko. W końcu to tylko niemiecka autostrada. Słyszeliście to? To właśnie rzeczy są z tego. Z Z-tube'a. Dobra, na razie wystarczy. Wracamy do garażu posprzątać. Na razie. A zobaczcie na kierownicę teraz, zobaczcie jaka kicha, co? To jest kurde gówno. Do poprawienia niedługo przyjdą kolejne tarcze. Pa.